Witam wszystkich, którzy doszli do nas. Tych, którzy nie byli z nami w kaplicy, ale dziękujemy, że jesteście tutaj. Chcielibyśmy zacząć śpiewając tę pieśń, którą zakończyliśmy tą część w kaplicy. Pieśń, którą wujek Igor tak często intonował, był tym, który zaczynał. Dzisiaj go nie ma z nami, więc musimy to wziąć na siebie, tą odpowiedzialność. Zaśpiewajmy jeszcze raz tę pieśń. Godzien jesteś, godzien jesteś. Okay? Godzien jesteś, godzien jesteś, Panie i Boże nasz. Godzien Jesteś przyjąć chwałę, chwałę, cześć i moc, ponieważ Ty wszystko stworzyłeś swej mocy, wszystko stworzyłeś Ty sam. I z woli Twojej zostało stworzone, godzien jesteś wziąć cześć. Tak, zanim przejdziemy do tego ostatniego momentu pożegnania z naszym bratem Igorem, chciałbym przeczytać jeszcze jeden fragment z Bożego Słowa. Fragment, który myślę, że jest bardzo na miejscu, aby przeczytać go właśnie, właśnie dzisiaj, właśnie tutaj, właśnie teraz. To jest fragment z Ewangelii Łukasza, gdzie czytamy takie słowa. A był pewien człowiek bogaty, który się przyodziewał w szkarłatne szaty i kosztowne tkaniny i co dzień wystawnie ucztował. Był też pewien żebrak imieniem Łazarz, który leżał u jego wrót owrzodziały, pragnął nasycić się odpadkami ze stołu bogacza, a tymczasem psy przychodziły i lizały jego rany. I stało się, że umarł żebrak i zanieśli go aniołowie na łono Abrahamowe. Umarł też bogacz i został pochowany. A gdy w krainie umarłych cierpiał męki i podniósł oczy swoje, ujrzał z daleka Abrahama i Łazarza na jego łonie. A wtedy zawołał i rzekł: Ojcze Abrahamie, zmiłuj się nade mną i poślij Łazarza, aby umoczył koniec palca swego w wodzie i ochłodził mi język, bo męki cierpię w tym płomieniu. Abraham zaś rzekł: Synu, pomnij, że dobro swoje otrzymałeś za swego życia, podobnie jak Łazarz zło. Teraz on tutaj doznaje pociechy, a ty męki cierpisz. I poza tym wszystkim między nami a wami rozciąga się wielka przepaść, aby ci, którzy chcą stąd do nas przejść, nie mogli, ani też stamtąd do nas nie mogli się przeprawić. I rzekł: proszę cię, ojcze, abyś go posłał do domu ojca mego. Mam bowiem 5 braci, niechaj złoży świadectwo wobec nich, aby oni nie przyszli na to miejsce męki. Rzekł mu Abraham: mają Mojżesza i proroków, niechże ich słuchają. A on rzekł: nie, ojcze Abrahamie, ale jeśli kto z umarłych pójdzie do nich, upamiętają się.
I odrzekł mu, jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby kto z umarłych powstał, też nie uwierzą. To taka historia, co do której niektórzy zastanawiają się, czy to wydarzyło się rzeczywiście, czy to jest tylko taka przypowieść, ale w sumie nie ma to większego znaczenia. Przesłanie tej historii jest prawdziwe. I przesłanie tej historii jest prawdopodobnie jednym z najważniejszych przesłań, jakie powinniśmy usłyszeć. Podobnie jak w tej historii, w naszym życiu również są ludzie bogaci i są biedni. Są ludzie, których status społeczny jest wysoki, tych, którzy są bardzo nisko i nikt się z nimi nie liczy. Są ludzie tacy i tacy i wszyscy, wszyscy muszą stanąć pewnego dnia przed obliczem Boga. Wszyscy pewnego dnia umrą. Co ciekawe, kiedyś, dawno temu, ludzie pozdrawiali się nawet takim powiedzeniem memento mori. Czyli pamiętaj, że umrzesz. Pamiętaj, że nie jesteś wyjątkiem, że to ciebie również dotyczy. Niezależnie od statusu społecznego, wykształcenia, majątku, wszyscy musimy stanąć przed Bożym tronem i wtedy wszyscy okażemy się równi. I w tej historii to, co jest, myślę, że dość ważne, to jest niezwykłe zdziwienie tego człowieka, który jako człowiek poważany, jako człowiek bogaty, człowiek, którego bogactwo było synonimem Bożego błogosławieństwa, jest kompletnie zaskoczony, ponieważ nie został potraktowany tak, jak był traktowany za życia, z wielkimi honorami i przywilejami. I teraz, kiedy otworzyły się jego oczy, kiedy zobaczył rzeczywistość, mówi: proszę cię, ojcze Abrahamie, abyś go posłał, tego Łazarza, do mojego domu. Mam bowiem 5 braci. Zrób coś, żeby oni tu nie przyszli. Bogacz jest przerażony, jest zaniepokojony losem swojej rodziny. I kiedy patrzymy na niego, to myślę, że powinniśmy być też zaskoczeni jego takim dziwnym wyobrażeniem o tej rzeczywistości, która jest po drugiej stronie. Każdy z nas ma jakieś swoje wyobrażenie. On był człowiekiem religijnym, więc powinien wiedzieć. Znał pisma, wiedział o tym, że są, co w nich jest napisane, a jednak doznał gorzkiego rozczarowania. W jaki sposób myślał? No kiedy zwraca się do Abrahama, myślę, że te słowa są bardzo znamienne. Mówi do niego: nie, nie, nie. Jeżeli Mojżesza i proroków nie słuchają, poślij do nich kogoś, kto umarł i powstanie z martwych. Poślij do nich kogoś z zaświatów, wtedy uwierzą. Wtedy, kiedy ktoś przyjdzie i opowie im jakąś historię z zagrobu.
Ale co mówi Abraham? Mówi, jeżeli Mojżesza i proroków nie słuchają, to nawet gdyby ktoś z umarłych powstał, też nie będą słuchać. I wydaje mi się, że dzisiaj niewiele różnimy się od tego bogacza. Mam wrażenie, że dla wielu ludzi większe znaczenie mają jakieś opowieści z zagrobu niż Boże Słowo. I w tej historii Bóg przypomina nam, nikt z nas, nikt nie będzie żył wiecznie tu na ziemi, w ciele. Wszyscy pewnego dnia musimy stanąć przed Bogiem. Jak przygotować się do tego momentu? Przeczytam tylko słowa Jezusa, które On sam wypowiada w Ewangelii Jana i mówi tak: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto słucha słowa mego i wierzy temu, który mnie posłał, ma żywot wieczny i nie stanie przed sądem, lecz przeszedł ze śmierci do żywota. Zaprawdę powiadam wam, zbliża się godzina, owszem już nadeszła, kiedy umarli usłyszą głos Syna Bożego. I ci, co usłyszą, żyć będą. Którym z tych ludzi będziesz? Myślę, że to jest najważniejsze pytanie dzisiaj, które powinniśmy sobie zadać. Jestem przekonany, że to jest to samo pytanie, które by zadał brat Igor, gdyby dzisiaj mógł tutaj stanąć z nami. Czy jesteś gotowy na spotkanie z żywym, prawdziwym Bogiem? Kiedy czytamy tą historię, właściwie wniosek jest dosyć prosty. Nie słuchaj tego, co ludzie mówią na temat życia po śmierci. Słuchaj tego, co mówi Boże Słowo. Tego, co mówi sam Bóg, bo tylko On mówi prawdę. Ludzie opowiadają swoje historie, ale Bóg jest dobrym Bogiem i On chce przygotować cię na ten dzień, kiedy spotkasz się z Nim. Chciałbym, żebyśmy zakończyli tą część modląc się wspólnie modlitwą Ojcze Nasz. Pochylmy głowy i módlmy się. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego, albowiem Twoje jest królestwo i moc i chwała na wieki wieków. Amen.
Ponieważ upodobało się Bogu Wszechmogącemu odwołać z tego świata naszego drogiego brata Igora Barnę, przeto oddajemy prochy prochom, popioły popiołom, ziemię do ziemi, w nadziei na zmartwychwstanie i czas życia wiecznego przez zastępczą śmierć Jezusa Chrystusa. Amen. Zapraszam.
W imieniu rodziny, tej ziemskiej, jak i tej duchowej, chcieliśmy wyrazić wdzięczność i radość, że mogliśmy dzisiaj razem uczestniczyć w pożegnaniu bliskiego członka rodziny, ale też naszego brata, pastora Igora Barna. Bardzo dziękujemy za ten wspólny czas i na ile nam pozwalają dzisiejsze warunki, zapraszamy na takie wspólne spotkanie wspominkowe na godzinę 17 w tej wirtualnej rzeczywistości, gdzie będziemy mogli w swoich domach połączyć się i wspólnie wspominać Igora. Dziękujemy Wam bardzo.
Kochani, do zobaczenia o 17:00. Bądźcie z Bogiem.